Zapraszam Was dzisiaj na pyszną babkę makową, idealną na Wielkanoc. A oto lista produktów. Zaczniemy od utarcia 200 g miękkiego masła. Po chwili ucierania dodajemy 4 całe jajka i dalej cały czas ucieramy. Po jajkach kolej na cukier. Dodajemy 200 g cukru i dalej miksujemy. Do masy dodajemy 2 płaskie łyżeczki proszku do pieczenia. Następnie stopniowo i powoli dodajemy 400 g przesianej mąki. Cały czas miksujemy na wolnych obrotach. Po dodaniu mąki dodajemy 100 ml mleka powoli i dalej miksujemy. Na koniec dodajemy do masy 100 g suchego maku. Wszystko dokładnie mieszamy, aż mak połączy się z ciastem. Gotowe ciasto przykładamy do formy na babkę. Formę najlepiej wysmarować tłuszczem i wysypać bułką tartą, wtedy wszystko nam ładnie się upiecze. Ciasto wykładamy łyżką, po czym wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w temperaturze 180 stopni, góra-dół, bez termoobiegu, przez około 50 minut do suchego patyczka. Upieczoną babkę od razu wyciągamy z formy, zostawiając na talerzu, aż całkowicie ostygnie. Wystudzoną babkę możemy udekorować cukrem pudrem, posypać makiem bądź czekoladą, tak jak ja. Ja swoją udekorowałam białą i ciemną czekoladą. Moja babka jest już gotowa, można ją kroić i się częstować. Ja Wam dziękuję za oglądanie i zapraszam Was na kolejne moje przepisy i dajcie znać, czy jedliście taką babkę z makiem.